Czwarty tom, 16 stycznia 1901 roku. Miłość najbardziej miła Panu polega na pomaganiu w pierwszej kolejności duszom czyśćcowym, a w drugiej kolejności tym, którzy za życia są najbardziej zjednoczeni z Jezusem i są w potrzebie. Na końcu należy pomóc w zależności od rodzaju pomocy tym, którzy nie są zjednoczeni z Jezusem. Widząc go nadal trochę rozgniewanego na świat, chciałam go załagodzić, ale on odwrócił moją uwagę, mówiąc: Najbardziej przyjemną dla mnie miłością jest miłość do tych, którzy są mi najbliżsi. Tak więc najbliższe są mi dusze w czyśćcu, ponieważ są utwierdzone w mojej łasce i nie ma w nich sprzeczności między moją wolą a ich wolą. Żyją we mnie nieustannie i miłują mnie żarliwie. Ja zaś jestem zmuszony patrzeć, jak cierpią we mnie, jak są bezsilne i nie mogą przynieść sobie choć odrobiny wytchnienia. Och, jakże moje serce jest rozdarte z powodu położenia tych dusz, gdyż nie są mi dalekie. Są mi bliskie. Nie tylko są mi bliskie, lecz także są we mnie. Jakże miły jest mojemu sercu ten, kto się nimi zajmuje. Załóżmy, że masz matkę i siostrę, które zamieszkują w tobie i są w stanie cierpienia i same nie mogą sobie pomóc, i masz drugą, obcą osobę, która mieszka poza twoim domem, również w stanie cierpienia, ale która sama może sobie pomóc. Czy nie wolałabyś, żeby jakaś osoba przyniosła ulgę twojej mamie lub siostrze niż obcemu, który sam może sobie pomóc? A ja, oczywiście, o Panie. Następnie dodał: drugą, najbardziej przyjemną dla mojego serca miłością jest miłość do tych, którzy, choć żyją na ziemi, zbliżają się niemal do dusz czyśćcowych, to znaczy miłują mnie, czynią nieustannie moją wolę, zajmują się moimi sprawami, jakby były ich własnymi sprawami. Jeśli znajdują się w ucisku, potrzebie i w stanie cierpienia, a ktoś troszczy się o to, aby im przynieść ulgę i pomoc, jest to milsze mojemu sercu, niż gdyby czynił to innym.
Jezus odszedł. Kiedy znalazłam się w sobie, wydawało mi się, że nie są to rzeczy zgodne z prawdą. Kiedy więc mój ukochany Jezus powrócił, dał mi do zrozumienia, że to, co mi powiedział, było zgodne z prawdą. Pozostało tylko powiedzieć o członkach oddzielonych od Niego, którymi są grzesznicy. Kto troszczy się o to, aby ponownie zjednoczyć te członki, jest bardzo miły Jego sercu. Różnica polega na tym, że jeśli grzesznik znajduje się w nieszczęściu, a ktoś zatroszczy się nie o to, aby go nawrócić, ale o to, aby mu ulżyć i pomóc materialnie, Pan wolałby, żeby postąpił tak wobec tych, którzy żyją zgodnie z łaską, ponieważ jeśli cierpią, jest to wynikiem miłości Boga do nich lub ich miłości do Boga, a jeśli grzesznicy cierpią, Pan widzi w nich piętno grzechu i ich upartej woli. Wydawało mi się, że tak to zrozumiałam. Zresztą ocenę pozostawiam temu, kto ma prawo mnie osądzić, niezależnie od tego, czy jest ona zgodna z prawdą, czy nie. Luiza opowiada jako świadek, ale interpretację pozostawia temu, kto ma prawo ją osądzić.